Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy w okolicach stacji Katowice Ligota, przed wiaduktem, który ze względu na modernizację sieci kolejowej całego węzła tutaj katowickiego ma być od jutra zamknięty i wyburzony. Na co dzień właściwie nikt nie zwraca uwagi na ten wiadukt. Każdy się do niego przyzwyczaił, ale chciałem Państwu opowiedzieć o nim kilka słów, póki jeszcze istnieje. Szanowni mili widzowie, na tym odcinku w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku została oddana do użytkowania linia kolejowa z Katowic do Katowic Ligoty. Na początku dwudziestego wieku, to jest w okolicach roku tysiąc dziewięćset dziewiątego, być może tysiąc dziewięćset czternastego, trudno to dokładnie ustalić, była modernizowana stacja Katowice Ligota oraz zbudowany ten wiadukt. Czy łączy on, łączy on, proszę Państwa, Ligotę z Brynowem? To są dwie dzielnice Katowic. Czy ucierpiał w czasie wojny, czy został zmodernizowany, trudno jest powiedzieć. Mogę natomiast powiedzieć, że kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu był on zalewany, pod spodem było pełno wody przy większych ulewach. Potem zmodernizowano tą kanalizację i teraz jest wszystko w porządku. Nowy wiadukt ma być ponoć szerszy, ma być wyższy. Tutaj jest ograniczenie, jak Państwo widzą, to trzy przecinek dwa metra. A w nowym wiadukcie mają być też z boku ścieżki rowerowe. Przejedźmy się jeszcze pod tym wiaduktem, zanim zostanie zamknięty, i zobaczmy, jak wygląda w środku, pod spodem. Wiadukt łukowy. Państwo widzą, z boku są ścieżki dla pieszych. Jest oświetlenie. Bardzo przyjemny wiadukt.
Czego? Akurat nie jedzie, nie denerwuj.
Tak wygląda z drugiej strony i niestety za niedługo przestanie istnieć. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.